To właśnie ja, Jan, słyszę i widzę te rzeczy. A kiedym usłyszał i ujrzał, upadłem, był złożyć pokłon u stóp anioła, który mi to ukazał. Na to rzekł do mnie: uważaj, byś tego nie czynił, bo jestem współsługą twoim i braci twoich proroków, i tych, którzy strzegą słów tej księgi. Bogu samemu złóż pokłon. Dalej powiedział do mnie: nie kładź pieczęci na słowa proroctwa tej księgi, bo chwila jest bliska. Kto krzywdzi, niech jeszcze krzywdę wyrządzi, i plugawy niech się jeszcze splugawi. A sprawiedliwy niech jeszcze wypełni sprawiedliwość, a święty niechaj się jeszcze uświęci. Oto przyjdę niebawem i mam ze sobą zapłatę. Oddam każdemu według jego pracy, jam alfa i omega, pierwszy i ostatni, początek i koniec. Szczęśliwi, którzy płuczą swe szaty, aby władza nad drzewem życia do nich należała i aby bramami wchodzili do miasta. Na zewnątrz są psy, guślarze, rozpustnicy, zabójcy, bałwochwalcy i każdy, kto kłamstwo kocha i nim żyje. Ja, Jezus, posłałem mojego anioła, aby wam świadczyć o tym, co dotyczy Kościoła. Jam jest odrośl i potomstwo Dawida, jasna gwiazda poranna. A duch i oblubienica mówią: przyjdź. A kto słyszy, niech powie: przyjdź. I kto spragniony, niech przyjdzie, kto chce, niech wody życia darmo zaczerpnie. Ja świadczę każdemu, kto słucha proroczych słów tej księgi. Jeśli by ktoś cokolwiek do nich dodał, to Bóg doda mu plag zapisanych w tej księdze. A jeśli by ktoś ujął co z proroczych słów tej księgi, Bóg ujmie jego uczestnictwo w drzewie życia i w mieście świętym opisanych w tej księdze. Mówi ten, który o tym świadczy: zaiste przyjdę niebawem. Amen. Przyjdź, Panie Jezu, łaska Pana Jezusa ze wszystkimi. Objawienie Jana 22 od 1 do 21, przekład Biblii Poznańskiej. Umiłowani, jeśli wasze życie nie było zadowalające, jeśli nie poznałeś świętego charakteru, którego Chrystus oczekuje od prawdziwego chrześcijanina, wtedy to wołanie ducha pojawia się w twojej duszy. A duch i oblubienica mówią: przyjdź, przyjdź, wejdź w prawdziwe życie, wyższy poziom życia, życia ukrytego z Chrystusem w Bogu. Ja stanę się w nim źródłem wody tryskającej ku życiu wiecznemu. Parafraza F. Jana 4:14.